A już teraz zespół śpiewaczy Jutrzenka i w ich wykonaniu usłyszymy W ciemnym lesie
i Żadno mi się z was. A do swojego występu przygotowuje się pan Stanisław Pacek.
Wysłuchuje, co kto godo. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, wysłuchuje, co kto godo. Rozwysłuchał dwoje ludzi, jak jasienioka się budzi. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, jak jasienioka się budzi. Wstawaj, Kasiu, bo dzień biały, będą się z nas ludzie śmiały. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, będą się z nas ludzie śmiały. Wstawaj, Kasiu, obudźże się, mo z buciki łobujże się. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, mo z buciki łobujże się. Ja bucików nie łobuję, bo se ich nie zasznuruję. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, bo se ich nie zasznuruję. Sznurowadło jak pióreczko, porwał ptasek na gniazdeczko. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, porwał ptasek na gniazdeczko. Cier, cier, cierleje, białoruza wonieje, porwał ptasek na gniazdeczko.
Żadno mi się z was tak nie podobał.
O jak ta Marysieńka, czarne oczy ma, na mnie spogląda. I jak róża bielusieńka, czarne oczy ma, na mnie Spogląda i jak róża bielusieńko. Łuna się śmiała i ja się śmiałem, było to raz w ogrodzie, miała wianusek ciemnozielony, rzucała go po wodzie. Miała wianusek ciemnozielony, rzucała go po wodzie. Tyś mi wianek wziął, tyś mi wianek wziął, świadkami są gwiazdeczki, a jak upłynie parę miesięcy, to słuchaj kolebeczki. A jak upłynie parę miesięcy, to słuchaj kolebeczki. A choćby była ta kolebeczka, a ze samego złota, to ja ci mówię, ożeń się ze mną, bo ja biedno sierota. To ja ci mówię, ożeń się ze mną, bo ja biedno sierota. I ja bym się żenił, i ja bym się żenił, rodzice mi nie dadzą, jak się dowiedzą, że wianka most, kury tobą pogardzą. Jak się dowiedzą, że wianka most, kury tobą pogardzą.
Wielkie brawa, to był zespół śpiewaczy Jutrzenka i dla ostatniej z pań, no nie, przedostatnia z pań, otrzymała dyplom za udział w eliminacjach rejonowych do 39. Buskich Spotkań z Folklorem.